Matko, co za syf! Prosiłam go, nie wyłączył nawet telewizora i konsoli. Wszystko leży na ziemi, kartony po pizzy, resztki jedzenia, sos, naczynia. Och, nie wyniósł nawet tego świątecznego dywanu. Niech on tylko wstanie. Och, ups, nie wyłączyłem telewizora. No, ups, ups. Majka, co ty taka nerwowa od rana? Wstałaś lewą nogą? Nie spałam północy, bo z salonu dochodziły dźwięki z konsoli. Dlaczego nic nie wyłączyłeś? Tu wszystko śmierdzi, pełno śmieci. Nie wyniosłeś nawet tego świątecznego dywanu. Majka, co cię ugryzło? Jestem zła. Niedługo trzeba jechać po Blankę. Zapomniałeś? Mieliśmy dzisiaj spędzić fajny rodzinny dzień. Mieliśmy iść na obiad i z Blanką do teatru. Ach, tak, faktycznie, pamiętam. Zrób coś z tymi twoimi włosami. Jest problem, one nie chcą się zmyć. No to natychmiast do fryzjera, zadzwonię zaraz, żeby zrobili ci jakąś płukankę. Dobra, dobra, wyluzuj. Jedź tam od razu, a ja tutaj posprzątam i potem pojedziemy po Blankę. Dobra, spokojnie. Dobra, trochę lepiej, muszę jeszcze tylko zmyć podłogę. Czemu jestem taka nerwowa? Dlaczego wyżywam się na Radku? Dzień dobry, moja narzeczona dzwoniła, miałem przyjechać, pozbyć się tej czerwieni z włosów. Tak, Majka dzwoniła, wszystko wiem, możesz siadać na fotel. Dzięki. Aha, nieźle się pan załatwił. No, trochę zaszalałem z chłopakami. To chyba był ten ostry challenge, co? Tak, już wszyscy o nim wiedzą, głośno w internecie. Zjedliśmy i dostaliśmy 4 koszulki i odznaczenia z knajpy. Tak, tak, wszystko wiem. Dobra, na jaki kolor lecimy? A mogę wybrać jakiś inny niż swój? No jasne. No to może zaszalejmy trochę. O nie, fiolet chyba jednak nie. Różowy? To Majka dopiero wyrzuciłaby mnie z domu, jakbym tak wrócił. Uch, nie, słabo. Zdecydowanie za jasno. Okej, znacznie lepiej. Kolor będzie się trochę wypłukiwał, za jakiś czas będzie jaśniejszy, ale myślę, że jest okej. Może być, teraz wyglądam jak normalny człowiek. Dzięki za pomoc, na razie. Dzięki, do zobaczenia i jak najwięcej fajnych challenge'y, super się to oglądało. Dzięki. Proszę pozdrowić Majkę. Jasne, dzięki. Wow, jak tu czysto, pachnie od samego wejścia. Majka, zrobiłaś kawał dobrej roboty. No cóż, powiedzmy, że to dobre nawyki z pracy. Co to za kolor? Nie wiem, zrobił mi taką płukankę, ale powiedział, że będzie się wypłukiwać do jaśniejszego. No dobra, może być. Powiedzmy, że wyglądasz jak człowiek. Dalej, jedziemy po Blankę. Dobra.
Cześć, tato, przepraszam, że dopiero teraz. Nie ma problemu, Blanka już po śniadaniu, nawet zdążyła wciągnąć deser. Super, dziękuję. Jak ty ładnie wyglądasz, Maja, co to za okulary? Ach, długa historia, tato. Byłam wczoraj z Kubą w tej galerii, no i chciałam sobie kupić okulary, zerówki, ale jak się okazało, mam wadę wzroku, więc przy okazji jestem fajnie wystylizowana, no i leczę sobie oczy. No popatrz, co za zbieg okoliczności. Mama! A nie zmieniłaś się na tyle, żeby Blanka cię nie poznała. O, Radek, a ty też przeszedłeś metamorfozę? Co to za włosy? To też jest długa historia. No, powiem ci, że wyglądasz nieco inaczej. <laughs> Tak, lepiej, żeby mnie pan nie zobaczył w poprzednim wydaniu. Dziękujemy. Nie ma za co. Jakie plany na dzisiaj? Dzisiaj mamy rodzinny dzień. Idziemy na obiad i do teatru z Blanką. Jest dzień Kubusia Puchatka. Będzie spektakl dla dzieci. Och, super! Może wybrałbym się z wami. Jasne, czemu nie? Albo w sumie może lepiej nie. Mama będzie dzwonić, a w teatrze mogę nie mieć zasięgu. No to spotkamy się później. Pozdrów mamę, jak będziesz z nią rozmawiał. Myślę, że sama będziesz miała okazję. Powinna już jutro albo pojutrze wracać do domu, jeśli wszystko będzie dobrze. A coś wiadomo więcej z tym przeszczepem? Jeszcze nie dzwonili z kliniki. Powiedzieli, że będą dzwonić, jak będą mieli już pewne informacje. No to czekamy. Na razie, tato. Miłego dnia. Pa! Dzień dobry. Poprosimy dwa bilety normalne, jeden ulgowy. Dzisiaj dzieci wchodzą za darmo. Och, super! W takim razie poprosimy dwa popcorny i może żółtą lemoniadę. Jasne, bardzo proszę. Jesteście Państwo jednymi z pierwszych gości. Proszę zająć sobie najlepsze miejsca. Super, dziękujemy. Myślałem, że o tej godzinie będą już tłumy. Ja też, ale super, przynajmniej Blanka będzie wszystko widziała. Uwaga, zaczyna się. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żyła sobie księżniczka zamknięta w wysokiej wieży. Każdego dnia czekała na księcia, który ją oswobodzi. Miała na imię Roszpunka. Jej długi warkocz spuszczała codziennie każdego dnia, licząc, że książę wespnie się po nim i ją uratuje z opresji. Niestety, któregoś dnia jej macocha zorientowała się, że w ten sposób chce uciec z tej wieży, obcięła jej warkocz i tym samym uniemożliwiła księciu jakąkolwiek drogę do oswobodzenia jej. Koniec. Och, to smutna historia. Szkoda, że Roszpunka nie została uratowana przez księcia.
O, teraz spektakl o kosmosie. Pewnego dnia naszą Ziemię odwiedziły zielone ufolutki. Chciały nią zawładnąć, puszczając rakiety na Ziemię, ale niestety nie udało im się. Będą musieli ponownie polecieć w kosmos i tam żyć już do końca swojego życia. To było bardzo średnie, chyba zjem popcorn. Cicho, zaczyna się kolejny. Za górami, za lasami żył sobie pan Ciastek. Pan Ciastek, zwiedzając każdego dnia góry, doliny, lasy, skały, napotkał na wielki skarb. Tym skarbem były przepiękne, błyszczące diamenty. Niestety, pan Ciastek nie zdawał sobie sprawy z ich wartości, więc każdego dnia mijał je i tylko je podziwiał. Jego rodzina bardzo potrzebowała pomocy i gdyby przyniósł te diamenty i je sprzedał, mieliby mnóstwo pieniędzy. Każdego dnia napotykał się na kolejne skarby i kolejne diamenty, aż któregoś razu przyszły mrówki i wszystkie te diamenty zabrały do swojej kryjówki. Zaś później pan Ciastek zorientował się, że stracił największy skarb swojego życia. Chciał odnaleźć mrowisko i ukryte w nim dobroci, lecz niestety mrówki wszystko spieniężyły. <laughs> Nie dziwię się, że to spektakle dla dzieci. Co to była za bzdura? Słyszałeś? Mrówki ukradły skarb. <laughs> Ale najwyraźniej Blani się spodobało. O, ja aż zgłodniałam. Serdecznie dziękujemy wszystkim za przybycie i zapraszamy ponownie. Szkoda, że nie było spektaklu Kubusia Puchatka. Tak, szkoda, ale możemy włączyć Blani bajkę w domu. Do widzenia, dziękujemy. To co? Jedziemy na jakiś obiadek i robimy sobie w domu seans filmowy z Kubusiem Puchatkiem. To będzie świetny wieczór. Dawno nie spędziliśmy tak miłego dnia razem, prawda? Tak, tak powinno być zawsze. Może zrobimy sobie takie postanowienie noworoczne. Każdy weekend będziemy jedli poza domem i zapewniali jakąś atrakcję dla Blanki. To świetny pomysł. Nie musimy przy tym wydawać bardzo dużo pieniędzy. Przecież na obiad możemy iść też do baru mlecznego. Tam są przepyszne pierogi, Blanka je uwielbia. Tak, to świetny pomysł. Możemy też spacerować po parku, iść na lody, gofry, na kawę. Ktoś mi to już ostatnio proponował. Tak, tak, to świetny pomysł. Dobra, jedzmy, bo moje tako stygnie. Pyszne. O, jest też nasz makaron. Uwielbiam to spaghetti.
I Blanka chyba też. Zobacz, zjadła całe. Na zdrowie, kochanie. To co, na jedzenie jedziemy do domu? Czy coś jeszcze Państwu podać? Nie, dziękujemy, poprosimy rachunek. Dobrze. Może jednak mamy w naszym menu nową kartę deserów. Naprawdę, dziękujemy, ale nie zmieścimy już nic więcej. Dobrze, w takim razie zapraszam ponownie. Chciałam Cię przeprosić za ten mój poranny zły nastrój. Spokojnie, przecież masz prawo czasem wstać sobie lewą nogą. Niepotrzebnie się na tobie wyżyłam. Zdenerwowałam się na ten bałagan, na to wszystko. Bałam się, że się ze wszystkim nie wyrobimy. Właśnie tak chciałam spędzić ten dzień. W rodzinnej atmosferze, w dobrym humorze. Widzisz, jak dobrze to działa na Blankę? Dlatego musimy sobie to obiecać. Tak będziemy spędzać każdy weekend. Rodzina na pierwszym miejscu, a dopiero później jakieś dobroci i spotykanie się z kolegami i koleżankami. Tak, to świetny pomysł i cudowne postanowienie. Mam nadzieję, że będziemy się go razem trzymać. Już dawno Majka i Radek nie spędzili tak fajnego i rodzinnego dnia. Co prawda zaczął się on troszeczkę delikatną kłótnią, ale jak widzicie, każdy dzień jest w stanie skończyć się dobrze, nawet jeśli zaczął się małą kłótnią. Miejmy nadzieję, że tak już u nich zostanie i że te wszystkie niepowodzenia odejdą w końcu w dal. W kolejnym odcinku dowiemy się, co z operacją Doroty. Musicie zostać z nami koniecznie. Do zobaczenia!